Noga, bosonoga, nie.
Hej, tu Panda!
Rysuję Kids.
Dziś będziemy rysować pingwina.
Pingwin!
Bardzo pomocny będzie piórnik z kształtami.
Co to za zwierzę?
Zaczynamy. Na początek weźmiemy koło. Za jego pomocą narysujemy głowę naszego pingwina.
To! Kaczka?
Świetnie! Teraz elipsa. Dzięki niej powstanie całe ciało ptaka.
Nie!
Chyba pamiętacie, że pingwin to ptak, który nie lata.
To lew? Nie!
Za to jest świetnym pływakiem. Sięgniemy po łuk. Na głowie powstanie kształt, który będzie innego koloru.
To!
To pióra. Raz jeszcze koło.
To zajączek?
Będą to oczy pingwina.
Nie!
Za chwilę nas zobaczy. Dzień dobry!
To pingwin?
Za pomocą odwróconego trójkąta powstanie dziób.
Tak! To jest pingwin.
Jeszcze raz przyda się łuk.
Pingwiny to ptaki.
Umieścimy go w górnej części ciała. Kolejne narysujemy po bokach. Pingwiny są oczywiście czarno-białe. <laughs> Jak panda! Te boki są czarnego koloru. Po lewej stronie narysujemy pierwsze skrzydło. Trochę przypomina łapę, prawda? Po prawej stronie umieścimy drugie skrzydło.
Tak jak jamnika. To jest pingwin białooki.
Teraz na dole powstaną łapy, które są w kształcie płetw.
Pingwiny to ptaki.
One bardzo ułatwiają im pływanie. Tak naprawdę w pływaniu są prawdziwymi mistrzami. Nie mają wyjścia, bo tylko w wodzie zdobywają pożywienie. Nasz pingwin narysowany! Zostaniesz z nami na dłużej?
Pingwin!
Mam pomysł. To teraz wy narysujcie swojego pingwina i wymyślcie mu jakieś imię. Pokolorujcie swoje rysunki i jak będą gotowe, to poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Black! A idę stonoga, bosonoga.
Stonoga od rana miała przygody, wszystkiemu winne kaprysy pogody.
Ksiąg, księżyc, krak, za chwilę.
Chciała się wybrać na spacer po łące.